Trenerko, witamy na pokładzie S W D Wodzisław Śląski. Pierwsze wnioski z pracy w Wodzisławiu Śląskim. Jaka to jest drużyna według pani trener?
Witam również serdecznie, bardzo dziękuję, że będę mogła tutaj współpracować też z trenerem. Drużyna bardzo ciekawa, dziewczyny są w różnym wieku. Nasza praca trenerska będzie teraz skupiała się w dużej mierze na współpracy, tak C J i pierwszej ligi i mam nadzieję, że będzie to dobry okres w treningach i w meczach.
Doświadczenie trenerskie, jeśli chodzi o, o Pani, to na pewno U K K S Katowice i też takie osiągnięcia, które na pewno mogą zadowalać. Jakie doświadczenie ma Pani w trenowaniu piłki kobiecej?
Tak, ogólnie jestem trenerką grupy młodzieżowych U K K S Katowice. W tamtym roku wygrana w kategorii U dziesięć w takim turnieju z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku. Również trenowałam dziewczęta w czwartej lidze oraz w trzeciej.
Tak już na koniec, co Panią skłoniło, żeby zameldować się w Wodzisławiu Śląskim?
Ogólnie chcę się dalej rozwijać i to jest jak dla mnie bardzo duża szansa tutaj pracować w, w lidze, więc zobaczymy, wszystko przede mną.
Dziękuję bardzo.